Zgodnie z obietnicą dzisiaj zabieram się za moją whisky roku 2023, a jest to 18-letni Speyburn. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław P., Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, dzisiaj porozmawiamy sobie na temat 18-letniej whisky z destylarni Speyburn. O tej destylarni na kanale już było. Przeglądając materiały, zauważyłem, że kiedyś nagrywałem wideo o 15-letniej edycji z tej destylarni. Przyznacie, moi drodzy, że ta destylarnia nie jest zbyt popularna pośród polskich miłośników whisky. W Wielkiej Brytanii staje się ona coraz bardziej popularna za sprawą jednego ze szkockich youtuberów, mianowicie Roya Duffa z kanału Aquavite, czyli Roya znanego z tych VPubów tak zwanych, który to rozpromował delikatnie właśnie 15-letnią edycję Speyburn. Z mojej perspektywy, moi drodzy, przynajmniej tutaj w Wielkiej Brytanii, różnica w cenie pomiędzy 15 a 18 to jest około 20 funtów. Czyli weźmy pod uwagę taką różnicę w Polsce około 100 zł pomiędzy 15-letnią edycją a 18-letnią edycją. Ja z mojej własnej perspektywy, do której doszedłem na podstawie badań naukowych, posiadówek i degustacji i porównania 18 i 15, z czystym sumieniem stwierdzam, że 18-letnia edycja jest znacznie lepsza od 15-letniej edycji, ale to jest oczywiście moje osobiste zdanie. Whisky tą wybrałem jako whisky roku. I tak jak w odcinku tym mówiłem, kierowałem się różnymi kryteriami. Cena, jakość, dostępność, prezentacja. Drodzy, w tym wypadku oczywiście mamy whisky, która jest zabutelkowana w mocy 46%, whisky, która nie była barwiona karmelem, whisky, która nie była filtrowana na zimno. Całkiem przyzwoicie zaprezentowana. Co do destylarni Speyburn, to tak tylko napomknę, bo powiem szczerze, jeżeli macie ochotę poznać tą destylarnię nieco bliżej, zapraszam do odcinka o 15-letniej whisky, który robiłem jakiś czas temu. W tamtym odcinku jest troszeczkę historii destylarni, troszeczkę takich ciekawostek, powiedzmy. No tutaj bym się chciał skupić na samej whisky, ale dwie rzeczy, które chcę poruszyć.
Jeżeli chodzi o destylarnię Speyburn, o których być może nie wiecie, o których być może nie słyszeliście, a dwie istotne rzeczy. Destylarnia Speyburn korzysta z tak zwanych worm tubów, czyli takich tradycyjnych szkockich kondensatorów. Na chwilę obecną, jeżeli dobrze kojarzę, to w Szkocji jest 16 bądź 17 destylarni, które korzystają właśnie z takiej formy, z takich kondensatorów. W Speyside jest 8. Craigellachie jest taką bardzo mocno znaną destylarnią, która swój marketing opiera właśnie na worm tubach. Dalwhinnie również, o tej destylarni zapewne również słyszeliście. Natomiast nie mówi się o tym, że Speyburn również korzysta z takowych kondensatorów. No tu w tym wypadku jest, powiem szczerze, dość znaczny wpływ skraplania, schładzania destylatu na jakość tego destylatu, na smak tego destylatu, może w ten sposób. No i drugą rzeczą, która jest również bardzo istotna, jeżeli chodzi o szkockie gorzelnictwo, no to tak zwane dunnage warehouse, czyli tradycyjne magazyny, w których beczki układa się maks od ziemi 3 do góry i pod ziemią beczki mają bezpośredni kontakt z gruntem, czyli nie ma pełnych posadzek, pełnych wylewek. Na terenie magazynów są oczywiście alejki betonowe, natomiast to, co jest pod beczkami, to jest ziemia, gleba, krótko mówiąc, co też wpływa na maturację whisky. I mówiłem bodajże o tym, wspominałem o tym w odcinku odnośnie najlepszej whisky roku, że właśnie Speyburn z tych dwóch takich oldschoolowych, tradycyjnych szkockich metod korzysta do dzisiaj i warto to wiedzieć, bo to ma naprawdę ogromny wpływ na produkcję whisky. Także, moi drodzy, po więcej informacji zapraszam do odcinka o 15, a teraz zabieramy się za naszą osiemnastkę. Aromat po prostu przepiękny. Na nosie jest karmel, jest wanilia, są suszone owoce. Jest mleczna czekolada. Rzeczą ciekawą jest to, że whisky ta to kombinacja dwóch rodzajów beczek. Beczek po bourbonie i po sherry. I tutaj w tym wypadku czuć wpływ obu. Bez wątpienia. Natomiast jak już się przekopiemy przez tą, nazwijmy to tradycyjną warstwę, tą najbardziej oczywistą, to tutaj w wypadku tej whisky jest coś, co skłania mnie do wniosku właśnie, Nawiązującego do korzystania z tych kondensatorów, warm tubów tak zwanych, gdyż czuć tutaj taką delikatną mięsistość. Coś jak taki sos umami, coś jak świeże krojone mięso, może inaczej, może coś bardziej w kierunku właśnie jakiegoś barbecue, jakiegoś grilla. Takie nuty właśnie mięsne, takie nuty umami, sos sojowy, karmelizowana cebula, coś w tym kierunku. Tutaj jest to wyczuwalne delikatnie. Jest odrobinę cynamonu, jest trochę goździków. Aromat jest naprawdę bardzo bogaty. Jest bardzo fajnie złożony. Wszystko jest bardzo fajnie skomponowane ze sobą. W aromacie zdecydowanie czuć wiek tej whisky. Bez dwóch zdań można powiedzieć, że jest to nieco starsza whisky. Jakaś kawa mokka gdzieś tam w oddali. Trochę czekolady właśnie, trochę kawy, trochę kakao, trochę orzechów laskowych. Whisky bardzo fajnie złożona. Sprawdźmy, jak smakuje. Whisky ma bardzo fajną konsystencję. Wyczuwamy tutaj taką delikatną oleistość. Wiadomo, w żaden sposób nie da się tego porównać z jakąś dobrą beką po sherry w mocy beczki. Natomiast jest odpowiednia oleistość. Jest taka bardzo fajna winność, kwasowość, która tutaj przybiera akurat taki aspekt czereśni, wiśni. Do tego jest sporo karmelu, do tego jest naprawdę sporo wanilii. No i jest od razu w smaku wyczuwalne właśnie taka delikatna mięsistość, taki delikatny grillowany boczek, cebula karmelizowana z dodatkiem sosu sojowego. Mamy w smaku sporo takiej soczystości, właśnie takich świeżych wiśni, świeżych czereśni. Jest słodko, winnie, delikatnie słono, dosłownie delikatnie słono, bo tutaj występuje również taki aspekt delikatnej solankowości. Fajnie <clears throat> skomponowana whisky. Jak ją przełkniemy, to wtedy mamy eksplozję smaku na języku tak naprawdę.
Po przełknięciu wychodzi nam więcej tych właśnie nut takich umami, tych nut takich delikatnie sojowych. Do tego dochodzą rodzynki, do tego dochodzi czekolada, do tego dochodzą spore ilości karmelu i wanilii. To wszystko fajnie się komponuje razem. Idąc do finiszu jest bardzo przyjemnie, rozgrzewająco. Tutaj już ta kwaskowość, ta winność zostaje obezwładniona słodyczą. I mamy coś takiego właśnie jak orzechy pekany w karmelu. Mamy tutaj coś takiego właśnie jak rodzynki, jak daktyle, jak śliwka w czekoladzie. Odrobina gdzieś kawy tam się przebija. Delikatne nuty tytoniowe, które w smaku gdzieś tak delikatnie występują, tu w finiszu są troszeczkę bardziej wyczuwalne. Finisz długi, przyjemny, złożony, rozgrzewający. No drodzy, cóż mogę powiedzieć? Whisky naprawdę fajnie złożona, fajnie poukładana, bardzo przyjemna. Jedna z najtańszych 18-letnich whisky na rynku, która naprawdę reprezentuje jakość i której moim zdaniem zdecydowanie warto się przyjrzeć. Jeżeli nie mieliście okazji, zachęcam do spróbowania. Dziękuję Wam, moi drodzy widzowie, za czas spędzony ze mną podczas tegoż oto wideo. Ode mnie to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego.